Ten tajemniczy list papież Benedykt XVI napisał na niedługo przed swoim odejściem z tego świata. Pisze w nim m.in. o wykorzystywaniu osób przez duchownych, ale też wspomina o życiu po śmierci, swoim końcu, ale i końcu naszego świata. Zwłaszcza druga część listu wydaje się zapowiedzią nadchodzących wydarzeń. Czy papież Benedykt XVI wiedział, co niedługo się stanie na świecie? Drogie siostry i bracia, w związku z przedstawieniem szczegółowego raportu opisującego nadużycia w archidiecezji Monachium i Fryzyngii, uważam, że ważne, bym teraz przekazał te ważne i niezwykle osobiste słowa. Mimo że pełniłem funkcję arcybiskupa Monachium i Fryzyngii tylko nieco mniej niż 5 lat, to jednak nadal uważam archidiecezję monachijską jako swój dom i czuję się z nią związany. Przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować. W tych dniach rachunku sumienia i przemyśleń doświadczyłem ogromnego wsparcia oraz życzliwości i licznych znaków zaufania. Było tego tak wiele, że ciężko to sobie wyobrazić. Szczególnie chciałbym podziękować małej grupie ludzi, którzy zupełnie bezinteresownie stworzyli moje 82-stronicowe memorandum dla Kancelarii Prawnej w Monachium, którego nie byłbym w stanie stworzyć w pojedynkę. Wiem, że w moich poprzednich stanowiskach wkradł się błąd, za co bardzo przepraszam. Chciałbym jednakże nadmienić, że nie był to błąd zamierzony, a niestety w jego wyniku zostałem nawet okrzyknięty kłamcą. Jednak moje intencje są jak najbardziej czyste, a jednak dziękuję tej grupie osób, która broniła mnie w tym trudnym czasie. Jestem szczególnie wdzięczny za wszelkie słowa wsparcia, zaufanie oraz szczere modlitwy, które osobiście wyraził wobec mnie Ojciec Święty Franciszek. To jednak nie wszystko. Po tych słowach podziękowania chciałbym teraz wyznać coś bardzo osobistego i ważnego, bo czuję, że tak trzeba, że coś nadchodzi. Coraz silniej uderza w mnie fakt, że Kościół umieszcza na początku mszy świętej, w której Pan daje nam samego siebie, wyznanie wszelkich naszych win i prośbę o wieczne przebaczenie. Błagamy Boga żywego, aby przebaczył nam naszą bardzo wielką winę i nasze grzechy, które ranią dotkliwie Boga i niszczą nasz piękny świat każdego dnia. Ale Pan mówi mi w pocieszający sposób, że niezależnie od tego, jak wielka jest moja wina dzisiaj, Pan mi przebaczy, jeżeli szczerze pozwolę, by On mnie kochał, jeżeli naprawdę jestem gotów do przemiany siebie i czynienia prób przemiany tego świata na lepsze.
We wszelkich moich spotkaniach, zwłaszcza podczas moich licznych podróży apostolskich, gdzie spotykałem ludzi będących wykorzystywanych przez duchownych, patrzyłem im głęboko w oczy i nauczyłem się wtedy rozumieć, iż nie możemy lekceważyć tych ludzi, bo wtedy nawet ci, którzy teoretycznie nie mają z tym nic wspólnego, stają się współwinni. Musimy nie tylko na to reagować, ale też robić to z wielką siłą, byśmy byli pewni, że robimy wszystko, by pomóc. Kiedy spotykałem się z ofiarami, czułem wstyd i czułem, że mój Kościół na to pozwolił, że ja na to wszystko pozwoliłem. Nie chcę, żeby taki był mój Kościół. Moja wina jest ogromna. Czuję, że mogłem bardziej walczyć, bardziej reagować. Starałem się, ale wiem, że nie wszystko było idealne. Przepraszam za to, że nie zawsze podołałem tym trudnym wyzwaniom. Jednak widzę w tym wszystkim pewną naukę. Naukę, która, mam nadzieję, choć trochę pomoże, by mój Kościół stał się lepszy. Teraz o wiele bardziej rozumiem słowa naszego Mesjasza. Będąc na Górze Oliwnej, Jezus ujrzał rzeczy mroczne i niepokojące. Sam demon, diabeł, wąż kusił go i próbował Mesjasza upokorzyć i zniszczyć, ale Jezus się nie poddał. Niestety, gdy miało miejsce te mroczne wydarzenia, jego uczniowie spali i to niestety straszny symbol tego, co dzieje się aktualnie. Wszyscy, w tym niestety i ja, często śpimy. Staramy się po prostu nie zauważać tego, co się dzieje i jak wiele zła dzieje się na ziemi. Błagam was wszystkich i każdego z osobna, byście modlili się do Boga za ten świat, ale też za mnie, bym nigdy nie zasypiał. Nigdy, gdy komuś dzieje się coś złego. Jednak wiem, że nie jestem Bogiem. Wiem, że nie jestem idealny i bardzo was za to przepraszam. Poza tym wiem, co się zbliża. Wiem, że niedługo odejdę z tego świata i przeniosę się do innego świata, gdzie stanę przed tronem samego Boga, oczekując na wyrok. I mam w sobie liczne niepewności. Wiem, że wiele razy popełniłem błędy i nie byłem idealnym kapłanem, papieżem, człowiekiem. Nie zawsze byłem najlepszym przywódcą. Jednak nie obawiam się końca swego życia. Wiem, że Bóg to sędzia sprawiedliwy i ktoś musi nas osądzić, ale wiem, że Bóg to też światło i dobroć i nadzieja, a także przyjaciel. Wiem, że Bóg będzie mnie bronił. Zresztą broni każdego z nas, bo to nie tylko sędzia, ale i obrońca. Kiedy przejdę przez ciemną bramę ku śmierci, będę szedł z miłością i ufnością. I tak zostaje mi tylko modlić się do Pana i prosić wszystkich aniołów i świętych oraz was, drodzy bracia i siostry, abyście modlili się za mnie do Pana, naszego Boga. To wszystko przypomina mi też o końcu naszego świata. Apokalipsa nadchodzi. Wiem o tym dobrze, znam Słowo Boże. Słowa, które ujawnił święty Jan.
To on ujrzał w widzeniu, jak Jezus pojawi się na koniec czasów. I tak jak Jan, gdy ujrzał powrót Mesjasza, padam do jego stóp. Każdy z nas padnie do jego stóp i to z wielkim strachem, bo gdy ujrzymy Jezusa, jego potęgę, możemy być przerażeni tą potęgą. Ale słowa Apokalipsy mówią jasno. Gdy Jan pada przerażony u stóp Jezusa, ten mówi mu: nie lękaj się, to ja. Test najdroższych pączków z Biedronki, Lidla i Żabki. Link do filmiku na ten temat w opisie. Test najdroższych pączków z Biedronki, Lidla i Żabki. Link do filmiku na ten temat w opisie.